Pierwsze oprzytomnienie przyszło podczas rozmowy z moją mamą. Kiedy narzekałem, że mogłem zmienić pracę szybciej, że jakby dzieliłem się swoimi jakby przemyśleniami w tym temacie, że za długo w niej byłem, że myślę, że z obecnej perspektywy patrząc na to wszystko, to były lepsze opcje. No co ona odpowiedziała, trochę zdziwiona, no ale przecież taki był plan. W tamtym momencie pamiętam, że mnie zamurowało.
Co by było gdyby? Och, jak my lubimy tworzyć i rozważać alternatywne wersje rzeczywistości, w których zachowalibyśmy się inaczej. Czasem po latach, budząc się w środku nocy, potrafimy wyrzucać sobie błędne decyzje albo szukać właściwego rozwiązania dla dawno już zamkniętej sprawy. O tym, jak poradzić sobie z tymi niekończącymi się wątpliwościami i brakiem zaufania do własnych decyzji, opowie Ci dziś psycholog, trener, badacz charyzmy i autor podcastu charyzmatyczny Dawid Straszak. W tym podcaście usłyszysz prawdziwe historie z życia ciekawych osób, które chcą się podzielić z Tobą swoimi doświadczeniami i wartościowymi przemyśleniami. A wszystko po to, by wpuścić do naszego życia trochę słońca, zasiać dobre myśli w głowie i znaleźć w sobie energię do działania. W sam raz na lepszy dzień. Ja się nazywam Bartek Olejniczak i zapraszam Cię do wysłuchania 15 odcinka podcastu Pozytywny miesiąc. Posłuchaj.
Miałem taki okres w życiu, że bardzo się siebie czepiałem. Myślę, że czepiałem to zbyt mało powiedziane. Po prostu przypieprzałem się do siebie o wszystko. Że dużo rzeczy mogłem zrobić lepiej, albo że po prostu inaczej. Nie dawało mi to spokoju. Cały czas myślałem, że za długo byłem w jednej pracy, mogłem zmienić na inną, lepiej płatną, bardziej rozwojową, że nie odłożyłem tylu pieniędzy, ile bym mógł, że trzeba było sobie odpuścić kilka takich nietrafionych wydatków, zacisnąć pasa, poszukać może po prostu jakiejś dodatkowej pracy. No, że mogłem wcześniej zakończyć ten związek, który mi nie służył, że już były jakieś takie znaki, że to nie jest dokładnie to i że za dużo czasu w nim spędziłem. To wszystko powodowało, że po prostu czułem się coraz to gorzej. Myślę, że to odbijało się na wielu różnych aspektach mojego życia, że moja pewność siebie spadała, zaczynało mi po prostu brakować zaufania do swoich decyzji. Wręcz zaczęło budować się we mnie takie przekonanie i zaczęła budować się we mnie taka wiara, że wszystko, co jest negatywne, jest pokłosiem złej decyzji z przeszłości, którą to ja podjąłem. Czyli wszystko, co złego mi się przytrafia i wynika z tego, że nie potrafię albo nie potrafię podejmować decyzji, albo potrafię podejmować tylko złe. No i to napędzało takie podejście, Pojawiała się taka myśl w mojej głowie, to po co w ogóle podejmować decyzje? Po co w ogóle podejmować działania, skoro i tak okaże się z perspektywy czasu, że mogłem zrobić to lepiej albo że wyszedłem na tym niekorzystnie. Pierwsze oprzytomnienie przyszło podczas rozmowy z moją mamą. Kiedy narzekałem, że mogłem zmienić pracę szybciej, że jakby dzieliłem się swoimi jakby przemyśleniami w tym temacie, że za długo w niej byłem, że myślę, że z obecnej perspektywy patrząc na to wszystko, to były lepsze opcje. No co ona odpowiedziała, trochę zdziwiona, no ale przecież taki był plan. Żebyś był w tej pracy, żebyś mógł sobie robić równolegle studia, swoje rzeczy, podcast, no a po uzyskaniu dyplomu po prostu ją zmienić. Po tamtym momencie pamiętam, że mnie zamurowało, bo pomyślałem sobie, kurczę, rzeczywiście, taka była narracja, taki był plan. Więc spojrzałem jeszcze swoje CV i rzeczywiście data zmiany pracy i obrony w miarę się pokrywały. Pomyślałem sobie, czyli może rzeczywiście te decyzje nie były tak nierozsądne, jak mogłoby mi się wydawać. Drugie oprzytomnienie za to przyszło w momencie, kiedy inflacja zaczęła rosnąć. To było kilkanaście miesięcy temu. Wtedy też oprocentowania lokat spadały, najczęściej były żadne. No i pomyślałem sobie, okej, to jest chyba ten moment, żeby zająć się swoimi finansami. Posłuchałem mądrzejszych ludzi od siebie, poczytałem artykuły, posłuchałem podcastów, pooglądałem YouTube'a. No i okazało się, że jest kilka konkretnych rad. Trzeba zainwestować w różne miejsca. Trochę w kryptowaluty, trochę w metale szlachetne, trochę w giełdę, trochę w waluty obce. Popatrzyłem na wykresy, pomyślałem, że kurczę, wygląda to na magicznie proste. No po prostu kupujesz, jak jest dołek, czy jest tanio, czyli w tym miejscu na wykresie, w tym miejscu na wykresie i w tym, a sprzedajesz, jak jest górka, bo jest drogo, no i wtedy zarabiasz. I tu jest górka na wykresie, tu jest górka na wykresie, tu. No i jakby super, wszystko kumam, jestem gotów, wchodzę w to. No. I rok później zrozumiałem, że nikt nie wie, kiedy naprawdę jest dołek i czy przypadkiem nie będzie głębszy. I nikt nie wie, czy to jest szczyt górki, czy jeszcze nie urośnie. A jeżeli są tacy, którzy twierdzą, że wiedzą i że to przewidują, no to najprawdopodobniej przemawia przez nich ego albo rzeczywiście są jakimiś geniuszami. No i wszystko poukładało się dokładnie w mojej głowie, kiedy opowiadałem swojemu znajomemu o tych rozterkach dotyczących dotyczących właśnie inwestowania, a on jako bardziej doświadczony powiedział: no tak, Dawid, no analiza wsteczna jest zawsze skuteczna. Ja zapytałem, co to takiego? No, słuchaj, no jeżeli patrzysz na dane historyczne, no to wiadomo, że łatwo jest podjąć decyzję wstecz, znając cały rozwój sytuacji, wiedząc, co się wydarzyło, jaki był kontekst gospodarczy na danym świecie. O to chodzi, że trudno jest podejmować decyzje, gdy są emocje, gdy jest duża niepewność, kiedy nie masz kompletu informacji i po prostu nie wiesz, co się wydarzy. Patrząc z obecnej perspektywy, wiesz, co mógłbyś zrobić, w co zainwestować, ale wtedy po prostu nie wiedziałeś. Dodatkowo dał mi taką radę, że jeżeli w coś inwestujesz, to warto jest zapisać sobie taką notatkę dla siebie, dlaczego to robisz, jak wygląda obecna sytuacja. No bo jeżeli wrócisz do za rok, czy za 2, albo za 5 lat do tej inwestycji, to będziesz dokładnie pamiętał, jaki był twój stan wiedzy i jakie było twoje nastawienie. Nie będziesz się wtedy czepiał siebie, gdy coś nie pójdzie według twojego pomysłu, no bo będziesz pamiętał, z jaką wiedzą i z jakim nastawieniem na początku wychodziłeś. Pomyślałem sobie, że przełożę tę radę na swoje życie codzienne. I zacząłem zapisywać powody i okoliczności kluczowych decyzji w swoim życiu, żeby po prostu móc do nich potem wracać. To sprawiło, że zacząłem sobie powoli, powoli odpuszczać, bo zaczęło odwracać się moje podejście w kontekście negatywnych ocen decyzji. Pokazało mi, że hej człowieku, no, ty naprawdę chcesz dla siebie jak najlepiej, a to, że nie wiedziałeś, co się wydarzy za kilka miesięcy, to jest normalna rzecz, no to nie jest twoja wina i nikt tego nie wiedział. Mam wrażenie, że też zacząłem stawać trochę po swojej stronie, no bo dotarło do mnie, że tak naprawdę ja chcę dla siebie jak najlepiej, a to, że zmieniły się warunki w trakcie trwania gry, no to nie jest już moją winą. No i z drugiej strony bardzo często słyszę takie historie w gabinecie psychologicznym, że Boże, jak mogłem być taki głupi, wybrać te studia, to do niczego mi się nie przydały, zmarnowałem 3 lata swojego życia. A dlaczego jestem taka naiwna, że tyle czasu poświęcałem na związek z tym facetem, który koniec końców zachował się jak dupek. No właśnie, my łatwo jesteśmy w stanie oceniać pewne decyzje, które podjęliśmy z perspektywy czasu. Tylko nie pamiętamy, jacy byliśmy te lata temu. I myślę, że z tą myślą chciałbym was zostawić, żeby z takim morałem, żeby nie przypieprzać się do siebie, żeby zaufać temu, że w tamtym czasie podjęliśmy najprawdopodobniej najlepszą możliwą decyzję przy tamtym stanie wiedzy i przy tamtym stanie, przy tamtym rozwoju siebie. To znaczy, że zupełnie inne decyzje podejmuje 40-latek, a zupełnie inne 20-latek, z tego względu, że ma większe doświadczenie życiowe, zupełnie inne podejście do wielu rzeczy i inne rzeczy po prostu są dla niego ważne na tym etapie życia. I często ja oraz inni ludzie, też obserwuję to wśród klientów i po prostu znajomych, że czepiają się siebie. No i oczywiście nie chcę was zostawiać z takim przemyśleniem, że wszystkie decyzje, które podjąłeś, są genialne, więc jakby nie czepiaj się siebie. Warto wyciągnąć z nich wniosek, ale nie robić tego na takiej zasadzie, żeby pogłębiało to taki dyskomfort związany z tym, że okej, jakiekolwiek decyzje podejmowałem, one są niesłuszne. No i tyle. Trzymam za was kciuki.
Według badań każdego dnia podejmujemy średnio między 70 a 100 decyzji. Większość z nich pewnie o niewielkim znaczeniu, w stylu co zjemy na śniadanie, gdzie pójdziemy na zakupy albo jaki film obejrzymy wieczorem. Jednak raz na jakiś czas pojawiają się grubsze wyzwania, a co za tym idzie trudniejsze decyzje do podjęcia. I tak sobie myślę, że im trudniejsze, to tym lepiej dla nas, bo to znaczy, że są ważne, że są wartościowe, że dają nam szansę na coś nowego. Czy w związku z tym zawsze w takiej sytuacji podejmiemy właściwą decyzję? Oczywiście, że nie. Ważne jednak, by umieć wyciągnąć z niej wnioski i zastosować przy podejmowaniu kolejnej, być może podobnej decyzji. A to, czy z kolei ona będzie dobra z perspektywy kolejnych miesięcy czy lat i dokąd nas ostatecznie zaprowadzi, no cóż, to się dopiero okaże. Ale czy właśnie to nie jest w tym wszystkim najlepsze? Życzę Ci pozytywnego dnia i do usłyszenia w następnym odcinku.